Uroczyste powitanie szanownych Państwa ze względu na bezpieczeństwo nastąpi przy kościółku UNESCO. A w, na ten moment poproszę bardzo serdecznie o błogosławieństwo, poświęcenie przez księdza Jacka Piroga.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czyńcie sobie ziemię poddaną, powiedział Bóg Stwórca w raju do pierwszych ludzi. My kontynuujemy to dzieło pierwszych rodziców, pierwszych ludzi na ziemi i chcemy upiększać to Boże dzieło, obyśmy go nigdy nie zepsuli, ale upiększali zgodnie z Jego wolą. Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. Wzywajmy więc Boga, aby błogosławił, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Tak, tak, nie żałować, nie żałować.
Proszę o zamknięcie drogi. Senatora, pana marszałka, radnych wojewódzkich,
Pani poseł, prosimy bardzo.
wójt gminy Sękowa, dyrektora Z D W, wykonawcę, księdza proboszcza,
Chodźmy szybko, będą nas mile wspominać.
panią regional, z regionalnego, regionalnego konserwatora przyrody. Serdecznie prosimy. Pana starostę, bardzo proszę.
Księdza też zapraszamy.
Róbmy to szybko. Zdjęcie róbcie szybko, a my szybko będziemy.
Tak, Jesteśmy.
No to trzeba.
Myślę, że, że tam skąd wzięliśmy, to i oddajemy. No to.
W imieniu Wójt Gminy Sękowa serdecznie zapraszam na briefing prasowy, który odbędzie się przy kościółku UNESCO. I oczywiście zapraszamy, jeżeli pan marszałek sobie życzy przejechać i promować.
To, słuchajcie, bo policja czeka, a my już robimy.
Fajne i to tak będzie jeździło w tym tym? Nie każdy sobie wynajmuje, wiesz?
Super. Gmina Sękowa.
Yy, gospoda. Witamy na tle pięknego kościółka wpisanego na listę dziedzictwa kulturowego UNESCO. Dziękujemy serdecznie wszystkim za przybycie. Pozwolicie, że na początku powitam czcigodnego księdza Jacka Pieroga, który pobłogosławił właśnie dzisiaj nowo otwartą inwestycję. Witamy serdecznie księdza Jacka Pieroga.
Zapraszamy do nas.
Witam serdecznie panią poseł na Sejm R P Barbarę Bartuś. Serdecznie witamy. Witam serdecznie panią poseł Urszulę Nowogórską. Witam serdecznie panią poseł Elżbietę Zielińską. Witam serdecznie marszałka województwa małopolskiego Witolda Kozłowskiego. Witam serdecznie radną województwa małopolskiego Jadwigę Wójtowicz. Witam serdecznie równie bardzo gorąco radnego województwa małopolskiego Stanisława Pasonia. Witam również bardzo, bardzo gorąco radnego województwa Grzegorza Biedronia. Witam serdecznie dyrektora Z W W w Krakowie Katarzynę Węgrzyn-Madeja oraz dyrektora Jarosława Kasprzyka. Witam regionalnego konserwatora przyrody Małgorzatę Mordarską-Dudę. Witam serdecznie inspektora nadzoru Gerarda Piejko. Witam również wykonawcę mostu Detalmostu Krzysztofa Grosickiego. Witam serdecznie dyrektora Z W W w Krakowie. Nie wiem, czy witałam, czy mi umkło, Katarzynę Węgrzyn-Madena. Witałam, tak. Przepraszam bardzo, ale z niektórymi Państwa dzisiaj spotkałam się po raz pierwszy.
A teraz poproszę o zabranie głosu panią wójt gminy Sękowa Małgorzatę Małuch, a jeżeli Państwo pozwolicie, to zanim zacznie przemawiać, poproszę o wysłuchanie krótkiego utworu przygotowanego przez Kazimierza Halucha wraz z uczennicami Gminnego Ośrodka Kultury w Sękowej. Naprawdę bardzo, bardzo krótko.
Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zieloniutkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zieloniutkiej trzej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, jeno trzej braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie.
Szanowny marszałku województwa, czcigodny księże proboszczu, panie, panie dyrektor, radni województwa, wszyscy zebrani, szanowni goście. Spotykamy się dzisiaj tutaj z okazji otwarcia mostu na drodze dziewięćset siedemdziesiąt siedem, mostu łączącego Siary z Sękową. Jest to zakończenie pewnego cyklu inwestycji, które na terenie gminy Sękowa dzięki życzliwości pana marszałka Witolda Kozłowskiego i staraniom Zarządu Dróg Wojewódzkich z panią dyrektor na czele dzisiaj ten cykl dobiega końca. Proszę Państwa, na terenie gminy Sękowa w ciągu dziesięciu ostatnich lat powstało pięć mostów właśnie na tej drodze wojewódzkiej. To jest piąty, ostatni most. Zastanawiamy się, co będzie dalej. Już dzieje, to jest bardzo ważne i bardzo się z tego cieszymy i z całego serca dziękuję. Natomiast zarząd województwa, inwestycje i to, co się dzieje w terenie, to nie tylko drogi. Najpierw powiem o tych środkach, które docierają do nas właśnie za sprawą pana marszałka, zarządu województwa i tego, że podejście województwa do potrzeb lokalnych jest bardzo elastyczne, odpowiadające potrzebom.
I y, tak szybko reagujące na to, co się w terenie dzieje. Wszystkie zabytkowe, dwie wpisane na listę UNESCO. Dzięki wsparciu y, właśnie temu finansowemu y, te, te świątynie mogą wyglądać tak, jak wyglądają. Pani poseł, będę dziękować za państwowe pieniądze, jak skończę y, dziękować panu marszałkowi. <laughs> W tym roku, zresztą jak co, co roku, gmina Sękowa uzyskała duże dofinansowanie do dróg polnych, to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Do chodników w ramach I S-ów kolejne czterysta tysięcy. To są pieniądze, które pozwalają nam na rozwój, pozwalają nam na to, żeby z jednej strony ludziom się tutaj żyło i wygodnie, i godnie. W tym roku planujemy dwadzieścia trzy, to razem będzie osiemdziesiąt, o, dziewięćdziesiąt milionów y, środków, które są wbudowane i które tutaj zostaną i sprawią, że y, ta gmina będzie mogła się rozwijać. Y, środki te docierają do nas z różnych źródeł. Y, sporo środków to są środki, które są dysponowane przez Zarząd Województwa i to są środki unijne. Złożę podziękowania dla pana marszałka za to piękne dzieło.
To ważna sprawa, bo ciężko.
Ciężka.
Panie marszałku, dziękujemy bardzo.
No ja wiem,
Ja wiem, że wójt już mówiła, że wszystko mamy, ale proszę pamiętać, że Gminny Ośrodek Kultury jeszcze nie jest
A to zaraz się wypowiem, na, zaraz się wypowiem na ten temat.
Ona zawsze Dla
idealny.
Panie, panie Marszałku, ja w imieniu Rady Gminy Sękowa bardzo dziękuję za wszystko, co pan robi.
Łukasza uśmiech, kiedy przyjmę.
Bardzo dziękuję.
O, to jest najważniejsza rzecz. Bez chleba się nie da.
Oczywiście wszystkim serdecznie dziękujemy. Myślę, że słonecznik to jest odpowiedni kwiatek właśnie na wiosnę i chcieliśmy Państwa poczęstować naszym regionalnym chlebem.
Martunia, bardzo dziękuję.
Także życzymy również smacznego w swoim domu.
To jest twój, to jest twój most. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Trzymaj, bo to ciężkie. Dziękuję. To już. Ja może zastąpię konferencjerkę, która jest zajęta i
No tu jeszcze opuściłam kobietę.
Nie na końcu.
poproszę pana marszałka. Panie marszałku, bardzo proszę o zabranie głosu.
Zasłania.
Jeszcze moment na
Świeżutkie i jeszcze
Chleba naszego.
ceremoniał dzielenia chleba. Bardzo ważne.
Państwa.
Tak.
A ta pani ma, ta pani jeszcze tam nie dostała.
Pan radny tu opuściłam.
Dziękuję bardzo.
No jeszcze lewa flanka.
Tak, nie, nie, to my to będziemy sobie później.
Przesuńcie się trochę dalej, bo mogą was ominąć.
Nie, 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 nie. Ja o to chodzi.
My, my jesteśmy z boku.
Nie, nie. Pani Karolino, proszę bardzo, tu dla pana starosty.
Nie,
Dla pana starosty.
Dla pana starosty.
Proszę bardzo.
Co?
I księdzu jeszcze, ksiądz.
Wszystko dopełni.
Jeszcze ksiądz, nie, ksiądz jeszcze nie ma.
Tak, czekamy na chleby. Ania poszła jeszcze.
To ma, widzę, chleba, chleba.
Chleba na, na pewno nie zabraknie.
Dobrze. Szanowne Panie Posłanki na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Szanowna Pani i Panowie Radni Wojewódzcy, droga Jadziu, drogi Grzegorzu, drogi Stanisławie, Szanowny Panie Starosto, Szanowna Pani Wójt, gospodarzu tej gminy, Panie i Panowie Dyrektorzy różnych instytucji rządowych, ale też samorządowych, wielce szanowni, drodzy, mili Państwo, wszyscy dostojni goście, ale z dużą życzliwością też zwracam się do kolegów i koleżanek radnych gminy na czele z panem, z panem przewodniczącym. Do bardzo symbolicznej, bardzo prostej rzeczy. Otóż tak samo jak metr kwadratowy, często o tym mówię, rynku krakowskiego czy metr kwadratowy lotniska na Balicach, jest ważny metr kwadratowy tutaj tej ziemi, tu w Sękowej, tutaj gdzie jesteśmy. Chciałbym też w pewnym sensie złożyć zobowiązanie, że wszyscy radni wojewódzcy będą się starać, żeby ten chleb sprawiedliwie i równo dla wszystkich dzielić przez cały okres, kiedy będziemy odpowiedzialni za sprawy naszej małopolskiej wspólnoty.
Panie starosto, Rado Gminy Sękowa na czele z panem przewodniczącym,
Panie Nadleśniczy, szanowny panie burmistrzu, panowie wójtowie, szanowni państwo tutaj zgromadzeni dzisiaj na tej jakże radosnej, radosnym spotkaniu, spotkaniu oficjalnego oddania do użytku, to może za daleko powiedziane, bo ten most został już oddany, ale dzisiaj ten most został też poświęcony, więc tak jak ksiądz przy poświęceniu mówił, opieka boska nad wszystkimi, którzy będą tym mostem, tą drogą przejeżdżać. A że wiele osób przejeżdża, to widać było na ten moment, gdzie droga została zamknięta, jaka kolejeczka samochodów się ustawiła. Zresztą widzimy tutaj cały czas te przejeżdżające samochody. Także to jest bardzo ważna droga, droga ruchliwa i to, że ten most został wyremontowany, że został, jest bardziej bezpieczny, że mogą przyjeżdżać samochody o większym tonażu, to myślę, że wielka radość nie tylko pani wójt dla, dla państwa, ale też dla wszystkich, którzy tu podróżują. Na ręce pani wójt chcę złożyć podziękowania za to staranie, za takie prawdziwe gospodarskie podejście do swojej gminy. To są i obiekty, które dotyczą infrastruktury różnej, kanalizacyjnej, wodno-kanalizacyjnej, kulturalnej, ale też, też drogi, które są takim oczkiem w głowie, ale myślę, że oczkiem w głowie nas wszystkich.
Jedno z wielu, ale jest taką wizytówką naszego regionu i gdziekolwiek mam okazję opowiadać, co u nas można zobaczyć, to zawsze gmina Sękowa jest, jest wśród tych wymienionych. Ale myślę, że nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie starać się bardziej. I dla naszego regionu wszyscy wspólnymi siłami, i samorząd wojewódzki, i właśnie ta sfera rządowa, i parlamentarzyści, i radni powinniśmy cały czas dbać, bo myślę, że właśnie jeszcze wiele jest do zrobienia.
Ostatni most. Ja myślę, że z tego miejsca, żeby było tak naprawdę wszystko zachowane i wszystko wypowiedziane, to należy powiedzieć jeszcze jedno, że wiele, wiele lat temu ogromną sympatią tą ziemię obdarzył Grzegorz Stech.
Dumę i patriotyzm z tego naszego tutaj pięknego terenu. Dziękujemy raz jeszcze i myślę, że powiem, dziękujemy raz jeszcze, a kto trzy razy dziękuję, ten prosi również. Wiemy, że gmina Sękowa ma tutaj ambitne bardzo plany. W najbliższym czasie będziemy najprawdopodobniej uczestniczyć w kolejnej wielkiej inwestycji, jaką jest budowa basenów i wprawdzie pani, pani wójt tutaj nie, nie znajdzie kolejnej rzeki, ale dojazd do tych basenów, infrastruktura cała im towarzysząca na pewno jeszcze panią wójt do Krakowa na rozmowy z zarządem i z panem marszałkiem przyprowadzi. Gratuluję pani wójt i cieszmy się wszyscy na kolejne już inwestycje na tej ziemi.
Jeszcze tylko w formie uzupełnienia, przede wszystkim również w imieniu Stanisława, no gratulujemy tych sukcesów, ale przede wszystkim dlatego, że jak widzimy tutaj wszędzie decydują, organizują, pracują i rządzą kobiety. Pani wójt od wielu lat, jeżeli chodzi o posłanki, no to wyłącznie kobiety z tej ziemi gorlickiej, z powiatu limanowskiego.
W dniu dzisiejszym wszystko zostało dokonane. Województwo bardzo solidnie inwestuje, wydaje pieniądze na tego typu inwestycje.
Tak, dokładnie na tej drodze wojewódzkiej to piąty most, który zrealizowaliśmy zarówno przy udziale środków z Regionalnego Programu Operacyjnego, ale również przy udziale środków z budżetu państwa. No szczerze trzeba powiedzieć tak, że gmina uzyskała pięć bardzo solidnych mostów przy niewielkich inwestycjach. To jest dobra rzecz, bo, bo samej gminie dźwignąć tego rodzaju wydatki inwestycyjne byłoby niezmiernie ciężko, a w zasadzie można powiedzieć, że, że to by było praktycznie niemożliwe. Ja chciałem, korzystając z okazji, podziękować wszystkim, którzy, którzy w jakikolwiek sposób spowodowali to, że my dzisiaj mamy taki symboliczny dzień otwarcia, bo przecież ruch już dawno został dopuszczony, tych, tych pięciu przepraw. Oczywiście w pierwszej kolejności pani wójt Małgorzacie Małuch za bardzo dobrą współpracę, nie tylko w tych zagadnieniach, w tych zadaniach, ale w ogóle. Gmina Sękowa jest gminą zarządzaną bardzo sprawnie, sprawnie korzysta z różnego rodzaju środków pomocowych. Dla nas to jest ważne, bo jeżeli mamy solidnego partnera, który potrafi nie tylko skutecznie zabiegać o środki, ale też je skutecznie realizować i rozliczać, to nam przyspiesza proces absorpcji w ogóle środków pochodzących z Regionalnego Programu Operacyjnego. A przecież o to chodzi, żebyśmy je wykorzystali, jak ja to mówię, do ostatniego euro.
Zapytam jeszcze o taki czynnik ludzki, bo tutaj widzimy, nawet słychać czy nie widać, ruch jest bardzo duży rzeczywiście na tej drodze. To jest ważny aspekt przede wszystkim dla kierowców, tym bardziej, że droga prowadzi do, do granicy ze Słowacją.
No, szanowni Państwo, jeżeli most jest taki jak ten, wygodny, no to podnosi się, poprawia się bezpieczeństwo w ruchu. I to nie tylko na samym moście, ale i też wokół, bo, bo przecież ta cała infrastruktura towarzysząca musi być od razu zrobiona tak, jak przepisy mówią na dzień dzisiejszy. W związku z tym no, wszyscy korzystają na tym, nie tylko kierowcy, ale również mieszkańcy, którzy pieszo się poruszają. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Środki oczywiście marszałkowskie, dlatego wielkie, wielka wdzięczność i podziękowania dla marszałka i całego woje- zarządu województwa małopolskiego za wyasygnowanie środków właśnie na te inwestycje mostowe. W ciągu dziesięciu lat te pięć mostów, które zostało wybudowane, dało, opiewało na kwotę prawie czterdziestu milionów złotych, czyli no naprawdę spore nakłady inwestycyjne skierowane tutaj na naszą gminę. W ciągu drogi wojewódzkiej nie mamy więcej potrzeb związanych z mostami, bo w tym, w ciągu tej drogi jest pięć mostów i wszystkie już są zrobione. Natomiast no, czekamy oczywiście na drogi, na mosty na drodze powiatowej, bo mamy jeszcze dwa rozsypujące się drewniaki na drodze Sękowa-Wapienne, więc potrzeby mostowe jeszcze mamy, natomiast to już będzie niestety inny inwestor.
I dalsza część uroczystości będzie tutaj w Gospodzie Magórskiej. Czego ona będzie dotyczyła?
Znaczy no, na moście dzisiaj odbyły się te oficjalne uroczystości, czyli poświęcenie, przecięcie wstęgi i briefing prasowy. Natomiast tutaj odbędzie się już konferencja, konferencja, która ma za zadanie zaprezentować te wszystkie inwestycje, które Zarząd Dróg Wojewódzkich właśnie w ostatnim czasie na terenie naszej gminy zrealizował. No i oczywiście też kolejna prezentacja, którą ja przedstawię, która ma za zadanie jakby pokazanie tej inwestycji w szerszym kontekście, no ponieważ jest to też okazja, żeby powiedzieć o innych inwestycjach i innych wyzwaniach, które tutaj gmina na swoim terenie ma przed sobą bądź zrealizowała.
Super, dziękujemy bardzo.
Po oficjalnych uroczystościach na moście oraz obok mostu nastąpiła konferencja w Gospodzie Magórskiej w Mastowie, którą poprowadziła wójt gminy Sękowa Małgorzata Małuch.